Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Jak co sobotę ostatnio kupuję 5 ekspres losów Viva Las Vegas w sobotę, czyli wydaję 100 zł i próbuję tutaj wygrać jak najwięcej. Już sprawdziłem 13 razy tak zrobiłem do tej pory. Nigdy jeszcze nie wygrałem 100 zł, maksymalnie było 90 zł, raz mieliśmy 0 zł, więc no różnie bywa, jak widać. 13 razy, więc 1300 zł wydałem, a wygrałem ile? 580 zł łącznie. 580 zł, czyli około 45% się wróciło. Jak widać, nie jest łatwo wygrać w te Viva Las Vegas. Na pewno długoterminowo grając raczej nie będziecie na plusie, o ile nie wygracie tu naprawdę jakiejś wysokiej wygranej typu właśnie 20 tysięcy główna wygrana i to na dodatek trzeba wtedy uciec, już dalej nie kupować, bo jak będziecie kupować co tydzień, tak jak ja, latami, to nawet jak wygracie te 20 tysięcy, to i tak będziecie na minusie. Łatwo policzyć. Rok ma około 52 tygodnie, czyli 5200 rocznie można tak wydawać, a razy powiedzmy 20 lat to już jest ponad 100 tysięcy, więc no widzicie, takie stóweczki co tydzień przez 20 lat, jakbym tutaj prowadził ten kanał, 100 tysięcy by poszło na te ekspres losy i może bym tam wygrał te 20 tysięcy, ale gdyby to było zbyt późno, to i tak raczej byłbym na minusie, więc widać, że długofalowo grając, no będziemy raczej na minusie. Jeżeli ktoś chce zarobić na takich ekspres losach, to jedyna szansa to mieć dużo szczęścia, wygrać dość wcześnie i zakończyć grę. <laughs> Tak, to jest jedyny sposób, żeby być na plusie. Jeżeli będziecie grać długofalowo, to raczej prędzej czy później dojdziecie do minusa. Dobra, popatrzcie, ja mam 5 ekspres losów, tutaj kupiłem, jeszcze chciałem pokazać wam taką ciekawostkę, że kupiłem je tutaj, one dość szybko się drukowały i numery tych ekspres losów, jak sprawdziłem na dole, tutaj zawsze macie numer ekspres losu, one też lecą po kolei, patrzcie, 438, 439, 440 się kończy, 441 i 442. A to oznacza, że w ciągu tych kilkunastu sekund, w których się drukowały, to trwało dokładnie 14 sekund, nikt inny w Polsce w tym czasie nie kupił Viva Las Vegas, bo tak to działa. Czasem jak kupujecie, szczególnie te tańsze i widać, że dużo ludzi kupuje, to nawet jak drukują się co sekundę, co dwie, to nie jest co jeden. Widać, że ktoś tam w środek już wpadł, już gdzieś tam w Polsce ktoś kupił Viva Las Vegas, bo te numerki lecą po prostu za porządkiem. Od pierwszego i tak będą lecieć aż do 20 milionów, bo tyle jest tych ekspres losów. Dojdzie do 20 milionów, to będzie koniec tej transzy 14. 0014 z przodu znaczy właśnie Viva Las Vegas, a później zawsze macie numer ekspres losu.
Dobra, zaczynamy. Zaczynamy sprawdzanie po tym przydługim wstępie, więc 5 ekspres losów zobaczymy. Może dzisiaj uda się w końcu pokonać te 100 zł. Już 14 raz próbuję. Zaczynamy. W kolejności jak były drukowane, jak zawsze. W kolejności od pierwszego do piątego. Patrzcie, druga gra ze 100 dzisiaj i już jest wygrana. Widzę tu 3 świnki. 3 świnki to jest 3 dyszki. Tak jest. 30 zł. No widzicie, ten ekspres los będzie na plusie. Ten na siebie zarobił. Mogłem kupić jeden, byłbym na plusie. Dobra. No ale dobra, może będę na plusie dalej, a nawet większym plusie nie jest powiedziane. Może to właśnie dzisiaj będzie ten dzień, kiedy będę miał to wyjątkowe szczęście. Pierwszy ekspres los, 3 dyszki. Wszystkie gry trzeba sprawdzać, no bo kilka czasem wygrywam. Idziemy drugi. Ten jest pusty. Ten pójdzie do kosza. Jest na razie jeden wygrany, jeden przegrany. Kolejny.
Kolejnych 20 gier sprawdzonych i w tym ekspres losie wszystkie były znowu puste niestety. Jeszcze dwa ekspres losy. A, jest 3. Patrzcie, co tu mamy. 3 cytrynki. 3 cytrynki to jest 70 zł. 70 zł wygrana szóstego stopnia. 3 cytryny 70. 70. O, jaki ładny ekspres los. Dzisiaj mamy rekord. Jeszcze nie wiem, czy wyjdę na plus, ale jest rekord, bo 30, 70 to jest 100, a maksymalnie było 90. No widzicie. Ładnie dzisiaj, przepięknie. Cieszy mnie to. Więc 5 pod rząd ekspres losów przyniosło dzisiaj sukces jakiś. Tutaj nic. No tu już do końca nic. No ale jest 70 w tym ekspres losie. Jeszcze większej wygrany w pojedynczej nigdy nie miałem. Miałem raz 70. No ale czekam na ten ekspres los, żeby trafić przynajmniej stówę. W jednym ekspres losie, żeby była stówa. Na taki liczę, że kiedyś znajdę, a dzisiaj już mamy stówę. Jeszcze jeden ekspres los, teraz tu od tego będzie zależało, czy dzisiaj może wyjdę na plusie. To by było historyczne. Chociaż i tak jest historyczne, że wyjdę co najmniej na zero. Nie stracę dzisiaj. W 13 <laughs> poprzednich edycjach tego sprawdzania zawsze wychodziłem na minus, więc coś nowego. Lecimy z ostatnim.
No niestety ten też jest pusty. Ale nie narzekam oczywiście, bo jest to zwrot, pełny zwrot. Dzisiaj 2 na 5 wygrywało, tak jak najczęściej jest. Ale był tutaj jeden bardzo fajny ekspres losik i on dał aż 70, dzięki czemu dzisiaj mam 100 zł wygranej. Więc ogólnie jestem zadowolony. Oczywiście. I liczę, że w kolejnych ekspres losach, jeżeli będę kontynuował tą serię, w końcu wyjdę na plus całkowicie, nie tylko na zero, i że w końcu znajdę ten ekspres los w kwocie 100 zł. Jeden ekspres los, gdzie będzie 100 zł przynajmniej, czyli muszę znaleźć 3 razy banknot albo 3 razy piłka 200, a 200 to już jest bardzo trudno trafić. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Życzę miłej soboty, jeżeli oglądacie ten filmik premierowo w sobotę. Cześć!